Nagrywamy? Okej.
Enemy, enemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
Akademickie Mistrzostwa Polski w Poznaniu, nie mogło nas tutaj zabraknąć. Drugi dzień dzisiaj. W porównaniu z wczoraj jeszcze mocniej wieje, troszkę słoneczko za chmurkami. Wczoraj pogoda była niezła, nie była 11 na 10, ale była no myślę, że 7, no bo jednak wiatr na przeciwległej prostej troszkę płatał figle zawodnikom. Padło parę wartościowych wyników, padło na pewno dużo rekordów życiowych. Do Poznania przyjechało około 1000-1500 studentów. Porozmawialiśmy już wczoraj z Gosią Hołub, na pewno będzie to wrzucone. Gosia Hołub po dwutygodniowym treningu, bo niedawno była ostrzyknięta, wraca, wygrywa 400 metrów z czasem bardzo wartościowym, no bo 52,18, no to jest bardzo fajny wynik jak na otwarcie sezonu. Co dalej? Może kogoś złapiemy, może z kimś pogadamy. Jest ze mną Maciek, który za chwilę muszę uciekać, ale mam nadzieję, że coś postrzelamy jeszcze. Ze mną zwyciężczyni dzisiejszego biegu na 400 metrów, Małgorzata Hołub-Kowalik, 52,18.
18.
Zadowolona bardzo, bo rozmawialiśmy, że coś się działo, ale opowiedz, co się działo u ciebie?
Co się działo? To jest dobre pytanie. Tak naprawdę od stycznia mało biegałam. Jeździłam na rowerze, pływałam, więc robiłam wszystkie treningi zastępcze. Do końca nie było wiadomo tak naprawdę, co mi jest przez prawie 3 miesiące. Dopiero ostatnio zaczęłam dostawać diagnozy, które mówiły, że nie powinnam w ogóle biegać, nie powinnam trenować. Natomiast ja nie lubię takich <laughs> informacji, więc powiedziałam, że zrobię wszystko, żeby wystartować. I z pomocą zastrzyków udało się na razie zmniejszyć ten ból do takiego 1-2 na 10, więc taki ból to nie jest ból.
O, no to już to jest taki ból, który normalnie chyba każdy z lekkoatletów wstaje z takim z łóżka.
<laughs> Dokładnie, dlatego mogę powiedzieć, że w końcu wracam do żywych. Potrzebuję jeszcze troszkę czasu, żeby wrócić do takich treningów, jakie bym chciała, żeby były. Natomiast już po tym starcie widzę, że jest dobrze.
No tak, rzeczywiście bardzo dobrze wyglądałaś.
<laughs>
Widać, że tą pierwszą prostą troszkę jakby zachowawczo pobiegłaś, później już wiatr w plecy. Powiedz, jak się biega w Poznaniu?
Muszę przyznać, że różnie. Mimo że mam bardzo dobre wspomnienia z tego miejsca, nigdy nie potrafię się ustawić dobrze do tego wiatru. Tutaj <laughs> zawsze wieje.
Okej, tak, to jest jedyny stadion w Polsce, na którym na dwóch prostych wieje w twarz.
<laughs> Tak.
Dlatego my tu trenujemy.
I przyszło mi właśnie, mówię do chłopaków, jak wieje, ciągle w twarz, więc mówię, to naprawdę im pomaga przed startem.
Tak.
Więc ja wiatru nie lubię. Natomiast muszę przyznać, że za każdym razem jak tu startuję, to wracam ze fajnymi wspomnieniami, więc lubię.
Okej, jakie dalsze plany na sezon? Bo jesteś na listach startowych na 200. W kuluarach powiedziałaś mi, że już dzisiaj wyjeżdżasz, uciekasz stąd, z tego naszego pięknego miasta. Nie startujesz 200, ale co dalej?
Nie startuję 200, bo tak jak sam powiedziałeś, jeszcze ten początek nie wygląda tak, jak powinien wyglądać. Muszę powiedzieć, tak, taka tajemnica, że dzisiaj robiłam pierwszy start z bloku na wirażu <laughs> na tym starcie, Więc kompletnie szybkościowo jeszcze nie jestem gotowa, więc nie chcemy ryzykować, bo że mogłoby się coś wydarzyć.
Okej.
Jeszcze szybkościowo nie jestem przygotowana, więc wycofałam się z tej dwusetki. Teraz można powiedzieć, że chowam się na 2 tygodnie jeszcze w domu, jeszcze muszę troszkę potrenować, bo jeszcze potrzebuję tego treningu zdecydowanie. Potem memoriał Janusza Kusocińskiego w Chorzowie i Mistrzostwa Polski. I mam nadzieję, że wszystko będzie szło w dobrym kierunku i kolejny kierunek Mistrzostwa Świata w Stanach.
No właśnie i tutaj szybkie jeszcze moje pytanie, bo tak naprawdę w tym roku Mistrzostwa Polski seniorów bardzo szybko. Później trzeba troszkę odczekać na te Mistrzostwa Świata. Czy z trenerem szykujecie raczej formę na Eugene albo docelowo na Europę, bo również tam będziecie bronić złotego medalu? Czy docelowo chcesz być najmocniejsza na Mistrzostwach Polski, walczyć o ten start indywidualny, czy Gosia w tym sezonie nastawia się bardziej na sztafetę?
W tym sezonie zdecydowanie nastawiam się bardziej na sztafetę i tak też było w zeszłym sezonie. I nastawiam się na to zdecydowanie na Mistrzostwa Świata, dlatego tak jak powiedziałam, nie startuję, nie szykuję się jeszcze tak jak pod te Mistrzostwa Polskie, tylko jeszcze 2 tygodnie dajemy sobie na taki cięższy trening, żeby ta forma docelowa przyszła w odpowiednim momencie, czyli na Mistrzostwa Świata.
Okej, no to nie pozostaje mi nic innego jak życzyć, żeby wszystko było tak jak było, żeby ból był pół, a nie jeden, żeby cały czas się zmniejszał, wiesz, cały czas progres.
Taki jak jest, to niech będzie, bo chociaż wiem, że żyję.
Tak jak u nas na zabawach biegowych progres.
Tak?
Dziękujemy bardzo, Gosia Hołub Kowalik z Poznania.
Dziękuję bardzo.
Trzymajcie się. Dzięki. Teraz przed nami jedna z serii eliminacyjnych na 100 metrów. Wiatr bardzo mocno w plecy zawodnikom sprzyja. To jest jedna z pierwszych serii. Im dalej w las, tym mocniejsi zawodnicy, ale nie na 100 metrów, bo na 100 metrów mamy eliminację, czyli po prostu zawodnicy walczą o awans do finału, do wąskiego finału. Czy im się uda, czy im się nie uda, to zobaczymy. Zawsze pierwsze miejsce, albo pierwsze dwa miejsca, albo pierwsze miejsce jest premiowane dalej do finału, więc tutaj chłopaki zbijają piątki, widać, że się lubią. Taki duch sportu, ja zawsze to lubiłem po zawodach zbić piątkę. Wiem, że Mateusz z nikim piątek nie zbijał, bo on ogólnie nie lubi ludzi. Za nami chłopaki do rzutu dyskiem się rozgrzewają. Tutaj też jest często rozgrywany rzut młotem. Jak widać, no chłopaki no potężnej postury. Maciek w sumie mógłby być dyskobolem albo młociarzem. Technika jest bardzo ważna w dysku, bardzo trudna. Jeden palec napędza dysk do tego, żeby nabrał takiej odpowiedniej rotacji.
Widać też wieloboistów tutaj, którzy również startują w paru konkurencjach na ampach, więc... A dzisiaj wieje. Dzisiaj wieje pod dysk, czyli to jest bardzo dobry wiatr dla dyskoboli, bo ten dysk będzie dostawał jeszcze dodatkowego podbicia na wietrze, więc no może będziemy świadkami dalekich rzutów dzisiaj w Poznaniu, zobaczymy. Jak widzicie, są oznaczone dwie linie, linia 35 metrów i 45 metrów. Linia 45 metrów jest oznaczona żółtą kreseczką, to jest tak zwane duże Q. Co daje duże Q? Bezpośredni awans do finału, do wąskiego finału, w którym już walczą ci najlepsi, ci, którzy przyjechali walczyć o najwyższe laury, o medale. Dlatego dzisiaj, jak widzimy, duże Q, 45 metrów. Myślę, że będzie zapełniony finał, jeśli nie osiągną wszyscy, jeśli finał się nie zapełni osobami, które osiągną duże Q, czyli 45 metrów, później dalsze wyniki są liczone, czyli na przykład 44,5, 44 i tak dalej. Teraz mamy parę rzutów próbnych, zawodnicy mają parę rzutów próbnych. Po co są próbne? Żeby sprawdzili, jak działa koło, czy się ślizga, czy się nie ślizga, czy jest w miarę tak zwane tępe, czy lepiej by było jeszcze troszkę zmienić buty. Wiele różnych aspektów tutaj odgrywa rolę. Im wyżej ten poziom, tym mniejsze aspekty wpływają na to, jak daleko poleci ten dysk. Jak widzicie, sędziowie regulują klapy rzutni, aby też inni ludzie na stadionie czuli się bezpiecznie. Po prostu zawodnik w zależności, którą ręką rzuca, ta klapa jest otwierana lub zamykana. Za nami piaskownica, ale nie taka, w której się znajdzie papierosy, albo można lepić babki, albo kupę kota też można, chociaż w tej można znaleźć kupę kota, bo tu mieszkają koty na Olimpii. Ale dzisiaj akurat kup kota chyba nie ma, raczej są zawodnicy, którzy właśnie zaraz przygotowują się albo już toczą swoje zmagania w serii eliminacyjnej, w skokach eliminacyjnych, trójskoku. Trójskok, czyli dyscyplina bardzo trudna, techniczna, bardzo obciążająca dla stawów, dla achillesów, dla ścięgien ogólnie. Noga prawa, prawa, lewa albo lewa, lewa, prawa. No, Maciek, możesz tutaj strzelić. Mam nadzieję, że chłopak akurat skoczy w miarę dobrze technicznie, bo na ampach to różnie bywa. Może wczoraj był w paczy i jest jakby wczorajszy, można powiedzieć dzisiejszy. No zobaczymy. O, tutaj tak technika mocno akademicka, że tak powiem.
Jak widzicie za moimi plecami urządzenie, które budzi bardzo dużo kontrowersji, a nie powinno ich budzić wcale, czyli wiatromierz. Na niektórych zawodach niektórzy trenerzy tak stają, żeby zasłonić wiatromierz, że kiedy wiatr jest niedopuszczalny, a oni robią tak, że jest dopuszczalny, czyli po prostu rozbijają wiatr i okazuje się, że wiatr tak naprawdę na przykład wieje 2,5 metra na sekundę, a trener tak się ustawi, że wieje 1 i wtedy jest dopuszczalny i na przykład zawodnik lub zawodniczka osiąga rezultat, którego bez tego wiatru by nie osiągnęła, więc tak. Jeśli jest jakaś firma wiatromierzy, która chciałaby nas sponsorować, to mogłaby być wasza reklama. Teraz jak widać wiatr plus 1,4 metra na sekundę.
4 bieg poznański na dystansie 100 metrów, a wystartują.
Na torze pierwszym Krzysztof Fryc.
Pani sędzina go startuje i w danej próbie
Na torze drugim Jakub Sabat.
Tor trzeci Jakub Pyda.
mamy pomiar. Mamy pomiar wiatru.
Na torze czwartym Paweł Dzida.
Tor szósty Piotr Furmaniewicz.
O, tu już bardzo ładna technika zawodnika.
Tor siódmy Marcin Muszyński.
Idziemy dalej. Nie wszyscy o tym wiedzą, ale Maciek przed chwilą powiedział, na wieczór jak ma lać 70%. Ale i teraz wam troszkę powiem taką meteorologiczną ciekawostkę, bo to nie oznacza, że deszcz będzie padał na 70%, tylko będzie padało na 70% danego obszaru. Czyli na Poznaniu będzie 70% Poznania będzie padało, a 30% będzie nie padało. Jak jest 100%, to w całym Poznaniu będzie padał deszcz. Taka ciekawostka. Dzisiaj taki troszkę nietypowy odcinek, bo nie będziemy dużo rozmawiać z ludźmi, bo ludzie są głównie skupieni na startach, a takich dodatkowych ludzi, z którymi moglibyśmy pogadać, jest niewielu, więc takie ciekawostki lekkoatletyczne, a tutaj mamy co? Nie koks.
Jeszcze raz.
Nie koks, tylko to jest magnezja, która powoduje, że chłopakom lub dziewczynom podczas pchania kulą ta kula się nie wyślizguje z ręki, tylko jest stabilna. Tego też używają ludzie na siłowni, na kalistenice i takich różnych innych bajerach, gdzie ten grip, gdzie ten chwyt musi być taki mocny, nie śliski. Zobacz, jak teraz, jak cię chwycę, to nie mogę cię puścić.
Wow.
No. Jak widzicie, tutaj jest fotokomórka, ona jest połączona z pistoletem sędziego, czyli jak sędzia wystartuje zawodników, to urządzonko wysyła sygnał na metę, że już należy włączyć stoper, należy włączyć czas, czas się oczywiście automatycznie włącza, wszystko jest zautomatyzowane. Za pomiar jest odpowiedzialna firma Domtel Sport, czyli taka firma najbardziej znana, no i też chyba lubiana w Polsce, mimo wszystko darzona taką sympatią, bo oni prowadzą większość takich imprez mistrzowskich, wszyscy wiedzą, na jakiej stronie znaleźć, oni też prowadzą zapisy, więc jak widzicie, tutaj jest ta komórka. Teraz jest prezentacja zawodników po kolei.
Pan sędzia jest zawsze bardzo groźny, a jak widzicie ma dwa pistolety, jeden zwykły, jeden elektryczny. Jakby jeden nie wystrzelił, to zawsze można drugi, ale on też jest do... Ten drugi pistolet, ten taki klasyczny pistolet jest do samoobrony, więc są dwa pistolety. Jeden na ludzi, drugi na potwory. Uwaga, start. Teraz się uciszę. Jak słyszycie, atmosfera jest superowa. Duży fokus, duży vibe, fajny vibe jest tutaj na zawodach, więc zobaczymy, jak pójdzie dalej. No, mocno wieje teraz w plecy zawodnikom. Teraz na dysk patrzymy z drugiej strony, czyli tak naprawdę od strony rzutni, czyli tak jak dysk widzi trawę w sumie, można powiedzieć. Tam bym chciał dolecieć, oni teraz będą w nas rzucać. Ja mogę, nawet zaryzykuję, stanę bliżej, podejdę bliżej. Zobaczymy. Raczej dysk, tutaj nikt dysku nie pośle na tą wysokość, mam nadzieję. Zdziwiłbym się mocno, jakby tu dysk doleciał. Ale no... Zobaczymy teraz technikę zawodnika, spróbujemy ocenić swoim niefachowym okiem. No, słabiutko. Słabiutko. A wyglądał na mocnego w sensie, że ubiór miał taki profesjonalny, ale to nie zawsze idzie. He? Duży luj. No, duży luj. No jak wszyscy w dysku. Akademickie Mistrzostwa Polski są też taką nietypową imprezą, bo tu nie wszyscy przyjeżdżają walczyć o najwyższe laury. Studenci też, jak to studenci przyjeżdżają na imprezę, oczywiście wystartować i pokazać się jak z najlepszej strony, to nie ulega żadnej wątpliwości, ale również przyjeżdżają na imprezę, bo na przykład w pakiecie startowym było piwo marki Fortuna albo wlotka do Paczy Poznań, która impreza się odbyła wczoraj, a dzisiaj, jak widzicie, niektórzy startują. Także no, ja tam uważam, że tak to powinno też wyglądać, bo nie wszyscy muszą jakby być mistrzami świata, a też jednak do Poznania przyjechać i nie pójść na imprezę, no to taki trochę smutek na studiach. Okej, Klaudia Wojtunik udało nam się złapać tak znienacka, była w telefonie zapatrzona, ja ją wypatrzyłem. No taka charakterystyczna postać, płotkarka, mistrzyni, świeżo upieczona akademicka mistrzyni Polski. Klaudia, gratulacje, jak się biegało wczoraj w Poznaniu?
Dzień dobry przede wszystkim. Bardzo dobrze wczoraj się biegało, pogoda dopisywała, dzisiaj troszeczkę gorsze warunki, jest naprawdę zimno, mimo tego, że ten wiatr wieje dosyć mocno w plecy, to myślę, że jest to malutka jakby pomoc w tym bieganiu dzisiejszym.
No tak, no na płotkach to jednak wiatr, mocny wiatr w plecy troszkę przeszkadza, bo powoduje troszkę tą zmianę tego rytmu i zgubienie tego rytmu. Powiedz mi, jak oceniasz w ogóle organizację Akademickich Mistrzostw Polski w Poznaniu?
Bardzo fajnie. Tutaj też biegałam w tamtym roku na Mistrzostwach Polski, była bardzo podobna organizacja. Tutaj są teraz akademickie Mistrzostwa Polski. Wszystko fajnie dopięte na ostatni guzik, co do minuty praktycznie wyszłyśmy, więc tak jak było zaplanowane, nie było żadnych jakby opóźnień, bardzo fajnie.
Powiedz, jakie dalsze plany na... Dalsze plany, kolejne plany na dalszą część sezonu, to chciałem powiedzieć.
Na razie tutaj kilka dni pobędę jeszcze, będę trenowała i w środę startuję w Dessau, później pewnie Chorzów, następne starty na Memoriale Kusocińskiego i zobaczymy, jak to będzie z całą resztą sezonu potem.
A docelowa impreza, zdradzisz?
Zobaczymy, jeśli będzie zdrowie, jeśli będzie minimum na przykład zrobione, na co bardzo bym liczyła, bardzo bym chciała, no to są Mistrzostwa Świata, są Europy, zobaczymy.
No dobrze, przypomnij, ile jest minimum i ile wynosi twój wczorajszy wynik.
Wczoraj pobiegałam 13:26, a minimum jest 12:84 na świata, co jest bardzo mocnym wynikiem, tak samo jak na igrzyska, i 12:94, jeśli się nie mylę, jest na Europy.
Super, no to Klaudia, nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć Ci zdrówka, żeby trochę mniej wiało, dobrej pogody i powodzenia.
Dziękuję bardzo.